Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Zaczniemy sobie od haulu z Pepco. Weszłam do tego sklepu tylko i wyłącznie na chwilę po jedną rzecz i nie mogłam z niego wyjść. Ta kolekcja wiosenna mnie tak absolutnie zachwyciła. Nawet była ostatnio dostawa, sklepy Pepco są otwarte, więc jeżeli szukacie jakichś inspiracji dla kobiet, mężczyzn czy dzieci, to na pewno tam znajdziecie. Niech Was nie zmyli wielkość tej torebki, zmieściło się tam dość sporo rzeczy. Także przechodzimy do zakupów. Pierwsza rzecz to kurtka jeansowa. Ta kurtka mi się niezwykle spodobała. Moim zdaniem wygląda jak jakaś kurtka z Levisa chociażby. Ma fajny jeans, bo to nie jest taki sztywny jeans, gruby, tylko mięciutki. No w miarę cienki, no bo to nie jest jakaś tam kurtka ocieplana, ale teraz na wiosnę czy na lato do zarzucenia, jak to niektórzy mówią, taka katana <laughs> jest bardzo fajna. To jest sto czterdzieści sześć, bo ja wzięłam ewentualnie trochę większą, żeby podwinąć. Były też rozmiary, bo to było na tym dziale młodzieżowym, od sto trzydzieści cztery do sto siedemdziesiąt pięć, jeżeli dobrze pamiętam, więc nawet dla Was, jeżeli byście miały ochotę, ja mam co prawda kurtkę jeansową, ale jeżeli byście miały ochotę, to um, tam możecie sobie też znaleźć. Były dla kobiet też kurtki jeansowe, tak, to, także bez problemu. Jedyny moim zdaniem taki minus tej kurtki jest taki, że ona nie jest na zatrzaski, że te guziki nie są na zatrzaski, więc to może być trochę problematyczne, no ale wiecie co, za pięćdziesiąt złotych kurtka myślę, że wygląda bardzo dobrze, tym bardziej, że można tutaj też ją jakoś podrasować, jakieś tam dżety, przypinki, czy nawet z tyłu tutaj jakieś prasowanki zrobić, to co lubicie najbardziej. Ja wzięłam to dla mojej córeczki, która kurtki takiej, no, cienkiej nie ma, ze wszystkiego wyrosła. No i pomyślałam, że na pewno jej się spodoba, jest dobrze wykonana i tak jak mówię, ona jest bardzo miękka, więc myślę, że będzie się jej po prostu dobrze chodziło w takiej kurtce. Można ją podwinąć. Ja wzięłam celowo troszeczkę dłuższą, bo moje dzieci rosną jak na drożdżach. Chyba nie tylko moje, ale ja już nie nadążam dosłownie kupować. Kurtka super. Kolejna rzecz, którą tam znalazłam, to przepiękne sukienki. To jest w ogóle jakiś hit cenowy. Nawet od razu przy wejściu do Pepco były te sukienki. To było na tym dziale młodzieżowym, ale ten dział młodzieżowy jest właśnie od sto trzydzieści cztery, trzydzieści złotych. Taka piękna sukienka. Wygląda moim zdaniem bardzo elegancko. Jest z takiego miękkiego materiału.
Bardzo dobrze wykonana i moja córka ma jedną taką sukienkę białą i ona jest niezniszczalna, dosłownie nic się z nią nie dzieje, ona nawet w praniu jakoś się źle nie zachowuje, nic, po prostu wygląda cały czas jak nowa i zaraz będzie ją nosiła moja młodsza córeczka, więc akurat ten materiał z Pepco jest dość wytrzymały. Ona ma tutaj takie piękne zdobienia, słuchajcie, za trzydzieści złotych, tutaj ma siateczkę, to myślę, że no nikt by się nie powstydził. Też jest fajnie skrojona, może być na lato i na zimę, bo może być właśnie do jakichś balerinek i skarpetek, a może być również do rajstop oczywiście i jakiegoś swetra, czy nawet bluzy, jak to tam woli nosić. Nie wiem, jak to będzie z praniem, jeżeli chodzi o te diamenty, perły, dżety wszystkie. Natomiast wygląda na to, że będzie ok, nawet jeżeli to mi się rozwali w praniu, chociaż nie sądzę, to sama w sobie ta sukienka jest piękna, można to odpruć, nawet jak Wam się to nie podoba. Wzięłam jedną taką, jedną taką, oczywiście, to jest sto trzydzieści cztery, to sobie możecie porównać. Bardzo mi się spodobały te sukienki, naprawdę są śliczne, ja kocham granatowy kolor, do tej kurtki jeansowej to już w ogóle, zwróćcie uwagę, na przykład jak to będzie wyglądało, jakieś trampki, taka sukienka i kurteczka. Bombowo to wygląda. No i trzydzieści złotych ta sukienka. W Zarze taka sukienka by kosztowała sto trzydzieści dziewięć, sto pięćdziesiąt dziewięć. Generalnie te ubranka tam z takimi naszywanymi różnymi dżetami, czy prasowankami, czy takimi cekinami do zagłaskania są, y, trochę droższe, więc na pewno zrobiłam świetny deal. <laughs> Jestem bardzo z niego zadowolona. Te sukienki mi się spodobały już wcześniej i zdecydowałam, że je wezmę tym razem, bo już dawno mi się żadna sukienka tak bardzo nie spodobała. Sukienkę widziałam już wcześniej, jak, e, nagrywałam Wam ten haul z Pepco poprzedni, tylko że stwierdziłam, a jeszcze za wcześnie, w sumie będzie zimno, e, czy moje dzieci potrzebują tak tych ubranek, ale robiliśmy przegląd szafy i naprawdę <laughs> są tam pustki, bo one tak szybko rosną, szczególnie mojej starszej córeczki. E, ta sukienka kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Ja nawet sama się zastanawiałam, czy by sobie takiej nie wziąć, ale na razie wzięłam dla nich. To jest tak piękny kolor, słuchajcie, taka śliczna, dziewczęca sukieneczka, e, która również do granatowego swetra wygląda bardzo ładnie, do tej jeansowej kurtki oczywiście, no bo w sumie ja też tak brałam wszystko pod tą kurtkę, do mm, jakichś, e, rajstop, e, cielistych, czy no bez rajstop, tak? No raczej ta sukienka jest taka cienka, że nie sądzę, żeby ona była na inną porę, ale bardzo często też tak jest, że dzieci jak się zakochają w jakiejś sukience czy w jakimś ubranku, to chcą je nosić cały rok, więc wiecie, to różnie bywa. I moja młodsza córeczka ma taką sukienkę z Reserved, e, taką fioletową w kwiaty.
Nie wiem, może Wam ją kiedyś pokazywałam. I bardzo ją lubi. I pomyślałam, że w tych też będą się świetnie czuły. Ona tej guziczki. Ta jest trochę większa, dlatego że moja starsza córka jest super wysoka, więc nawet jeżeli będzie tutaj za szeroka, to na długość <laughs> może być za mała. Nie żartuję, ale ona już jest już prawie taka jak ja. No i zobaczcie tutaj na te detale. Guziczki. To jest nieruchome, że tak powiem. Za dwadzieścia pięć złotych myślę, że to jest bardzo spoko wykonane. Oczywiście to nie jest jakieś mistrzostwo świata, bo to jest zwykły materiał cienki. Natomiast nie widać za bardzo nitek. Druga, mniejsza sukieneczka, taka sama. I tutaj mam jeszcze taką koszulkę dla mojej młodszej córeczki. Ona kosztowała dziesięć złotych. Do shortów, do leginsów. Ma takie słodkie wiązania, które wyglądają bardzo dobrze. Ja Wam to już wcześniej wspominałam, ale ta kolekcja z Pepco, tych ubranek, ta kolekcja w ogóle cała wiosenna, mi tak bardzo przypomina Cartersa. Oni mają mnóstwo teraz no, praktycznie podobnych rzeczy. Dlatego ja tak się <laughs> trochę rzuciłam na te ubrania, bo normalnie bym pewnie już złożyła zamówienie w tym Cartersie, bo tak zazwyczaj robię w tych okolicach przecen i Black Friday i tak dalej. Natomiast to jest wszystko prawie, że podobne, no może nie identyczne, ale bardzo podobne, dlatego nie widzę problemu z tym, że to jest Pepco. A były też jakieś specjalne ceny za siedem, to, to wszystko zależy. Jedyny problem jest taki, że no dużo dzieci może chodzić w tych ubraniach, natomiast bardzo często dzieci tak lubią. I jeszcze jedne spodnie, które wzięłam, to z kolei dla mojej starszej córeczki, kosztowały trzydzieści złotych. One są bardzo lekkie, z takiego fajnego materiału, w paski czarno-białe, z kieszeniami. Tutaj mają pasek, nie ściągacz, ewentualnie taka gumka. Więc jeżeli wasze dzieci są bardzo szczuplutkie, no to musicie to mocniej związać albo wziąć na przykład rozmiar mniejszy, no bo te spodnie też nie muszą być takie super idealnie długie, tak? Mogą być na przykład przed kostkę, no bo wiadomo, one są tak leciutkie, że to chodzi o to, żeby były na lato. Także jestem zadowolona bardzo z tych zakupów. Pokażę je za chwilę moim dzieciom. Zobaczymy, co im się spodoba najbardziej. Obstawiam, że te sukienki i te granatowe, no bo one tutaj mają te wszystkie ozdobniki, nie? To wiadomo, że mi się bardzo podoba ta kurtka obłęd i do tej sukienki sama bym coś takiego założyła. Dobra, teraz sobie otworzymy przesyłkę, która do mnie przyszła z Bath and Body Works. I teraz Wam pokażę, co tu jest. Czy jesteśmy w stanie to otworzyć sami? No, jesteśmy w stanie. Hop. O rany, jakie to śliczne jest. Wszystko. Świeczka. Watermelon Lemonade.
Jezu, uwielbiam tę świeczkę. Ja miałam, tylko ona była w innym opakowaniu, miałam ją. Róża i lawenda. To jest taki balsam do kąpieli pod prysznic. Do tego mamy scrub. Scrub uwielbiam i robię sobie często. Eukaliptus. No i mamy tutaj jeszcze krem do ciała. Słuchajcie, imbir oraz pomarańcza. Jak to ładnie pachnie. Bardzo ładnie, tak orzeźwiająco, nie super orientalnie, tylko właśnie tak odświeżająco, orzeźwiająco. Taką czystą, piękną kobietą. <laughs> Jaki opis. No i tutaj mamy jeszcze w środku takie suszki, które pięknie pachną. Także bardzo dziękuję. Teraz Wam to pokażę z bliska. I tutaj mam jeszcze jedną książkę, albo dwie. Już nie pamiętam dokładnie. Wszystko pochłonie morze, Magdalena Kubasiewicz oraz jeszcze większy przypał. Z bliska Wam pokażę wszystko. No piękna ta świeczka. Ten balsam też pachnie bardzo odświeżająco, bardzo ładnie. Scrub, co sobie w sumie nawet dzisiaj zrobię. Dzisiaj będę sobie robiła paznokcie i takie spa, maseczki i tak dalej. Ja bardzo lubię Bath and Body Works, to wiecie o tym. I mówiłam Wam nieraz o ich produktach, żele, balsamy, świeczki, czy scruby, czy tam maseczki nawet, mgiełki są godne polecenia.
To tyle, jeżeli chodzi o nowości. Ja się z Wami żegnam. Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, czy właśnie też Was zachwyciła ta kolekcja z Pepco wiosenna, bo mnie bardzo. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi i bezpieczni. Trzymajcie się i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa.